No i jedziemy! Słuchajcie, chciałoby się rzec ahoj przygodo i jechać gdzieś na wakacje, ale to nie dzisiaj. Nie dzisiaj, bo dzisiaj mamy akcję do zrobienia. Jedziemy... U, jeszcze przyczepki się odczepiły. Ej, coś nie było podpięte, Alek, źle podpiąłeś, podpinaj jeszcze raz.
To jak zwykle ja, tak, to Smileslow
Podpinaj... No, no ty to
No
przypinał.
podpinałeś!
Alek, nie opóźniaj.
Nie, ja, ja nie przypinałem tego, czekaj.
Pod, podepnij te y, uczepki i jedziemy dalej, bo nie ma czasu. Słuchajcie, mamy trzy przyczepki za sobą i w każdej z nich coś jest w tej skrzynce, ale pokażemy dopiero później, jak dojedziemy na miejsce, a jedziemy za Smilandię.
O, dobra, zaczepiłem.
Dobra, są zapięte skrzyneczki, więc przejeżdżamy przez mostek, wyjeżdżamy za Smilandię.
To nie jest tak szybko, bo się odepną znowu, no.
Nie odepną się, jak dobrze podpiąłeś, to się nie odepną.
Jedziesz
Słuchaj, teraz się trzyma elegancko. Coś musiałeś za pierwszym razem mieć kijowo podpięte, ale teraz wszystko działa.
jak pirat drogowy.
Jedziemy, słuchajcie, wyjeżdżamy za Smilandię i tam zaczynamy rozbudowywać tajną, wielką, ogromną bazę, która ochroni nam całą Smilandię.
Ty, no odpięło się, wracaj.
Sebek!
Co, o co chodzi?
Sebek, zawrót, zawrót.
Przyczepy!
To, aj, co, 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 to, coście zrobili z nimi?
No bo ty masz w tym busiku swoim zardzewiały hak i się odrywa, no.
Za szybko jedziesz.
Dobra, to wiecie co, ja, ja to zaraz podczepię, ja to podczepię i to się nie oderwie, albo ja nie będę cofał, ale kić po to, to ty źle podpiąłeś.
No dobra.
Tutaj się będziemy rozstawiać, więc nie jedziemy nigdzie dalej.
No ja mam za to... No dobra. To siema, idę sam, dobra.
Dawaj tutaj, dawaj tutaj z tymi skrzynkami, ale szybko je przyprowadź.
No, przyczepki biegnę.
Słuchajcie, zanim Alek je przyprowadzi, nie, to możecie zostawić łapeczkę w górę, ona jest bardzo, bardzo ważna i jest niebieska pod odcinkiem. Jak ją klikniecie, to się kolorek zmieni, także naciśnijcie, sprawdźcie to, a my poczekamy na Alka, aż przyniesie nam nasze materiały. No źle podpiął do haka, no to teraz musi targać to.
To ja się podpiąłem.
O, elegancko, no.
Ty masz zardzewiałego tego busa.
Ty po, po co my busa brali, jak my mogli wszyscy na przyczepki usiąść, on by nas pchał, nie Livia?
Hak nie trzyma. No ja na siłownię chodzę, to
No właśnie.
No.
ja silny chłopak jestem, słuchaj.
Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy całą czwórką, oprócz Patrycji, bo Patrycja znowu wyjechała na wakacje, nie ma jej z nami. No ale cóż, poradzimy sobie bez niej i musimy, właśnie, co my musimy na tym odcinku zrobić? Ano musimy uchronić całą Smilandię, ale zapytacie Sebek, ale przed kim? Dlaczego chcecie chronić Smilandię? Ano słuchajcie, chyba już wiecie, że przyszły do nas takie straszne Soniki i to nie jeden, nie dwa, a cztery! Aż cztery, słuchajcie, cztery Soniki! A dokładniej przyszedł niebieski Sonic.
Yy, czekaj, czekaj, czekaj.
Co się stało, Alek? O co chodzi?
No znowu ta przyczepka się odczepiła, no.
Zostaw tą przyczepkę, chłopie! My już jesteśmy na miejscu. Tutaj będziemy budowali tajną bazę i będziemy właśnie chronić przed Sonikami.
No ale to trzeba przymocować, o.
I to tymi złymi, tymi groźniejszymi. Widzieliście już niebieskiego, widzieliście już żółtego, ale nie widzieliście... Nie, żółtego nie widzieliście, Knucklesa. Tylko widzieliście Amy Rose, różową, tak? A teraz przyjdzie jeszcze Shadow, czyli czarny Sonic i przyjdzie jeszcze ten właśnie Am, yy, nie Amy Rose, co ja gadam już głupoty, Knuckles.
Ej, ale Knuckles nie jest czerwony?
To jest yy, Sonic yy, żółty, nie różowy. Różowy jest Amy Rose.
Ja, jaki, jaki żółty, a nie czerwony?
Żółty, czerwony... Nie wiem, dobra, ja już jestem zestresowany, musimy uchronić Smilandię, bo oni chcą
Dobra, ty kolorów nie odróżniasz.
Takich dużo, że ciężko zapamiętać.
nam ją rozwalić i zaraz będą na Smilandii. Livia, bierz się do roboty, a w ogóle, ej, wciśnijcie, czekaj, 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 jeszcze nie otwieraj tych skrzynek.
Szybko, szybko bierzemy budulec. Co?
Zanim widzowie nie wcisnęli subika, to nie pokazujemy skrzynek. Będziemy stali i czekali, aż po prostu ze Soniki przyjdą i nas rozwalą.
Dobra, to ja tu stoję.
No to czekamy.
Ja se pomyślę trochę.
Widzowie, to co?
O.
Eee, klikacie subiki, czy jednak nie, odpadacie?
Zostawią czy nie zostawią?
Nie no, oczywiście kliknijcie subika i to jak najszybciej, bo dobijamy na moim kanale milion subskrypcji, a jak już wiecie, dużo nie brakuje, a my wam pokażemy, co jest w skrzynkach, także zacznijmy od pierwszej skrzynki.
Hm. Ech.
SmileSlow, odejdź mi stąd, odejdź od tych skrzynek, on się za głowę tu łapie. E, patrzcie, trzy, dwa, jeden, pyk! W tej skrzynce mamy bronie i to nie takie zwykłe bronie, bo są tutaj mocne bronie jak T F G, najmocniejsza broń w Minecrafcie.
Pyk. To jest nasza defensywa.
Druga skrzynka jest wyposażona w bronie, w różnego rodzaju ciuchy dla nas obronne, ale trzecia jest najlepsza.
I zbrójki.
Patrzcie na to, trzy, dwa, jeden, pyk! I tutaj mamy materiały budowlane. <laughs> Także wszyscy bierzemy materiały budowlane, ta baza będzie z kolorów Soników, także będzie ciekawie, takiej jeszcze nie budowaliśmy.
Ta łóżeczka, normalnie tutaj budulec, wszystko.
Oglądajcie do samego końca, a my zaczynamy. Także Alek...
To wy budujcie, ja popatrzę.
Nie, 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 nie ma patrzenia. Livia, zostaw ten popcorn!
Eee!
Ej, zostaw ten popcorn! Masz tu bloki
Nie je się na placu
No
do roboty!
budowy.
Do roboty, do roboty!
budujcie, no!
Ja zaczynam, wyznaczę wam tą bazę. Tutaj będzie normalnie pierwsze, pierwsze, czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra.
E, tutaj zaznaczymy.
W którą stronę, szefie? W którą stronę?
Czekaj, czekaj, zaraz ci powiem, zaraz ci pokażę. Dobra, gdzieś myślę, że tutaj. Taka baza w zupełności wystarczy.
Dobra, to ja już tu lecę.
I ona ma być kolorowa, ona ma być kolorowa, Alek.
Dobra, dobra, to w paski można ją zrobić.
Dobra, jeszcze szerokość muszę wyznaczyć. Gdzieś potąd też będzie git. Okej, no to ja buduję do góry.
Ty, ale ty skoczysz wysoko.
Co?
No.
Livia skacze wysoko, ona chyba skoczki narciarskie zostanie.
A, no to uważajcie. E, dobra, e, lecimy. Nie, nie traćcie czasu na głupoty, musimy to jak najszybciej wybudować, bo nie ma czasu.
No przecież buduję, no, nie narzekaj na mnie. Ja się tu stresuję.
Szybciej, szybciej.
Dobra, i wyznaczona baza już jest. Dosyć fajnie to ładnie wygląda. SmileSlow, trzeba całą podłogę zamienić, a ja coś słyszałem, że umiesz czarować co nieco. Weź tu pokaż jakąś sztuczkę, żeby ta, ta, żeby po, po prostu ta ziemia zamieniła się w jakieś kolorowe...
SmileSlow, na...
Ej, w kolorowe bloki!
weź zrób abracadabra.
Nie jeden blok, a niech się ona zamieni w kolorowe bloki. Zobaczymy, czy coś takiego potrafi, bo jeszcze nie widziałem, szczerze mówiąc, u niego coś takiego. I...
Ta, ty SmileSlow się nie zna na takich rzeczach.
Ej, ale... Co wy żeście zrobili? Przecież tędy Soniki przebiegną sobie normalnie. Siup i, i pójdą dalej, i pójdą do naszych domów.
No ale musimy mieć wejście, wyjście, nie?
No, no nie, nie, to ma być
No ale nie aż
Będę wchodził i
zamurowane tu.
takie.
wychodził.
O, wow, pojawiło się, widzieliście? Ale ogarnął.
O, ty, ale podłoga, ty, ale fajna.
Fajnie, nie? No.
No.
Do, dosyć mu to wyszło. Dobra, to teraz różowy. Patrzcie, jak ja to szybko robię. Wy się tak obijacie tutaj obiboki i weźcie, rozwalcie te
No bo my się
Ej, ej,
bloki,
staramy, trzeba mieć to ładnie,
ej.
co, które są źle postawione.
idealnie.
Słyszycie?
Ja się nie obijam.
Rozwalcie te bloki, które są źle położone. A tu zrobimy drzwi.
No właśnie, Livia, rozwal to, bo ty skaczesz za dużo.
Cyk, cyk, cyk. Dobra, tutaj, tutaj, tutaj. E, patrzcie, już to dosyć ładnie wygląda. Teraz tu, e, ale góry nie muruj. Góry nie muruj. E, I porozwalajcie te bloki po bokach.
Ja kilofa nie mam.
Nie masz kilofa, dobra, to zajmie się tym Livia z Smajstołem, a my i drzwi metalowe, wielkie metalowe drzwi. To proszę rozbić, tutaj postawić jakiś blok betonowy, bo te wszystkie bloki są betonowe, dosyć mocne, z mocnego materiału, a ja pójdę po skrzynkę, słuchajcie.
Wier...
Po skrzynkę, w której mam materiały, które zabezpieczą nam tą tajną bazę.
Jaką skrzynkę?
No, zobaczę, zaraz przyniosę.
Ej, pokaż, też chcę.
Weźmiemy wodę, weźmiemy lawę, zaraz damy to Smajslowowi, niech sobie to wszystko porozkłada.
Do której ty skrzynki patrzysz?
Ogólnie... Co? Ja już mam.
Do której ty skrzynki patrzysz?
Do środkowej.
Aha, dobra.
Eee, czekaj, bo już mnie teraz y, normalnie zamuliłeś i nie, wie, nie wiem, co mam robić. Eee, tu kładziemy skrzyneczkę, bierze...
Dobra, nie narzekaj.
Alek, chodź tutaj, ja ci muszę wyznaczyć zadania. Tu w tej skrzynce masz materiały, które ochronią nam bazę.
Ej, co to?
Weź je i normalnie zacznij, zacznij je stawiać jakoś.
Okej, ale pakiet drzwi SmileSlow zrobił.
<gasps> Wow!
Niezłe, nie?
Ej, takich drzwi to jeszcze nie widziałem. One działają? Czekaj.
O!
Działają! Działają!
Ja.
One się otwierają i same... Czekaj, odejdź, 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 ja to muszę zobaczyć.
Ale pancerne drzwi!
Odejdź, odejdź, Livia. Pyk. Patrzcie, jak to się zamyka. Jakie one są wielkie, metalowe.
Ja cię.
Yeah!
To takie wojskowe.
Ale one są potężne.
Dobra, wiecie co? Mamy to zrobione i jeszcze zadaszenie trzeba zrobić, także SmileSlow, bierz się za zadaszenie.
To ja to ja już rozkładam pułapki.
E, ogólnie potrzebuję łopaty. Kto mi da łopatę? Livia, SmileSlow, dajcie mi łopatę, bo wiem, że macie. A ty, Alek, właśnie, no zrób to dookoła bazy, coś tutaj, żeby to ładnie wyglądało i wszystko.
Trzymaj.
A ja wam wyznaczę, macie tu wodę, Livia, i trzeba ją wylać przed bazą.
To nie ma być ładne, to ma być praktyczne.
Lawę też. Także gdzieś w tym miejscu taki pasek lawy, pasek wody.
Dobra.
A, tu trzeba tego kilofa, żeby to rozkopać. Także bierz się do roboty, ja nie będę tego robił, ja muszę tutaj, ja jestem od planowania, a nie od roboty.
To masz.
Także co my tutaj mamy?
Aha, to, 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 to my będziemy robić, a ty byś patrzył.
Ja już zacznę dekorować w środku wnętrze. Co?
Ty, my będziemy robić, a ty byś patrzył, tak?
Nie, ja będę dekorować wnętrze, muszę ładnie udekorować.
A.
Jasne, jasne.
Ogólnie to macie tutaj bloki. Alek, yy, wyrzucam ci bloki do budowania.
No, to jestem.
Buduj tutaj ładnie, pięknie, ma być wszystko porobione.
O, co ty mi tutaj dajesz?
Tu macie wodę, tu macie lawę, tu macie coś, tu macie coś. Czemu te itemy wracają do mnie?
To nie, może rzucać nie umiesz.
Czekaj, jeszcze to, jeszcze to. Dobra, to wszystko się tobie przyda, a ja idę...
<laughs> Dobra, to ja to lawę wylewam, a z tej strony wodę.
Idę udekorować środek.
O.
SmileSlow, weź tam dach zrób, nie? W tej tajnej bazie. A ja wezmę, zaraz bronię się poprzenosi do skrzynki, ale na razie łóżeczka, łóżeczka, bo może zostaniemy na dłużej w tej bazie i będziemy tutaj spać, ale kto wie, zobaczymy.
No i pięknie. To ja te kolce rozstawiać.
Tutaj trzeba porozkładać, pozabierać różne rzeczy.
To ja biorę niebieskie, zaklepuję.
Yy, Alek, już bronię możesz ponosić skrzynki.
Tak, dobra, to trzeba kolce tylko do końca tutaj, o, przyłożę. O, dobra, są.
Okej, ja sobie już wezmę, słuchajcie, e, spodnie.
Łak, ostre są.
O, ja już mam całą zbrójkę. E, Alek zaraz poprzenasza bronię, tam w tajnej bazie sobie będziemy brali bronię. E, woda powstała, jeszcze lawę weź zrób tutaj, Livia, i będzie
Ty, o,
Już
elegancko.
tak.
robię.
Co? Alek, co ty mówisz?
Dobra, biorę bronię, biorę bronię.
No bierz, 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 ale szybko, szybko, bo nie ma czasu. Ja nie wiem, kiedy oni przyjdą.
No przecież biegnę.
E, jedno łóżko, drugie, trzecie, nas jest czterech, nie? Czterech, okej.
Ty, to jakieś wodorosty wyrosły w tej wodzie u nas.
No dobra, zostaw te wodorosty, chłopie, nie ma czasu, oni zaraz przyjdą, a my jeszcze nie mamy nic gotowe. E, tutaj postawimy telewizor.
Dobra, mam bronię, mam.
O, zobacz, jak elegancko wszystko umeblowałem. Bardzo ładnie. O, przyciągnąłeś?
Bardzo ładnie. Ej, normalnie ja bym tu zamieszkał, no.
E, dobra, czekaj, no to ja się już ubiorę. E, tutaj elegancko, to jeszcze sobie poprzekładam.
Okej, co? Skąd tu?
Trzymaj, Alek, weź to porozstawiaj. Ty, ja mam w ogóle zabawkę dla tych, tych.
Okej.
E, jak do nas przyjdą, nie? Może oni się będą chcieli bawić, patrz. Taką dla kota, ale wiesz, Soniki, no to w sumie jak koty, nie?
<laughs> Soniki to są jeże.
Szybko biegają i wszystko. Nie wiem, obojętnie, no to co, jesz nie może się bawić?
No, no, nie wiem, nigdy nie widziałem, żeby się zabawką bawił jeż.
Ej, a tu drugie drzwi postawiłem.
A gdzie postawiłeś drugie drzwi?
<gasps> Alek, trzeba to rozbić, trzeba to rozbić, zrobimy podwójne ten. A w ogóle czemu w naszej bazie nie ma szyb? Przecież ja nic nie widzę. Jak my zamkniemy drzwi, my nic nie będziemy widzieć. Proszę jeszcze wejście na górę zrobić, żebyśmy mogli wchodzić na górę.
A to szyby czy kraty wolisz?
Eee, to daj kraty. Daj kraty, pozamieniajcie to jak najszybciej, naprawdę, bo już nie ma czasu, kompletnie nie ma czasu.
Dobra.
A ja zobaczę, co my tu mamy.
Ja, ja, ja muszę zbrójkę sobie wziąć, założyć w końcu.
A, w sumie to się chyba nie przyda. Chociaż nie, można porozkładać. Może w jakiś sposób to ochroni naszą bazę, także ja to porozkładam.
Gdzie ty te drzwi dałeś drugie? Aha, tutaj.
No są postawione, tylko wystarczy rozbić tam bloki.
A, coś takiego, no dobra.
No. Także ja tutaj stawiam cyk, cyk, cyk. Tu małą przestrzeń zrobimy, żebyśmy mogli przechodzić. No i te płotki będą nas chronić.
Ma ktoś kilof?
Po co ci kilof?
Dobra, rozwalam ścianę, czekaj. Eki- ekipa wybudoż- wybudożeniowa.
Alek, co ty robisz? Nie, nie psuj tam na, na naszej bazy!
Ej, Alek!
Livia, czemu mu, ty mu na to
Co ty robisz?
No bo ja kilofa nie
pozwalasz? Nie pozwalaj mu na takie
Ja,
miałem, no.
coś.
O nie, ja mu na to nie pozwoliłam.
Ty wiesz, że Alek jest inny. O, dobra, jest zrobione.
No, no ale miałem wyburzyć ścianę, no sam kazałeś.
Alek, przestań.
Dobra, e, wiecie co? Bierzmy bronię. Bierzmy bronię i, i będziemy zaczynali walkę. Znaczy, będziemy czekali, aż po prostu przyjdą do nas.
Ej, nie, nie.
Także ja biorę to, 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 to,
No.
A może nie przyjdą?
to. Myślisz, że nie przyjdą?
Właśnie, może białą flagę rozwiesili i jednak się podali.
Nie wiem, nie, nie byłbym tego taki pewien. Ogólnie złote jabłka bym jeszcze potrzebował. Macie coś takiego?
No, ja mam.
Yy, mnie nie stać.
E, no to weźcie mi, dajcie. Cyk, cyk, cyk. Ja biorę sobie te bronie, te bronie. E, jeszcze potrzebuję złotych jabłek i będę już cały.
Trzymaj, tutaj ci rzuciłam.
Ej, czemu ktoś dał puste bronie do tej skrzynki?
Tak, to puste.
No tu są puste bronie.
Ja w ogóle skrzynki nie mogę otworzyć, zawiesiła mi się.
Tu są puste bronie, ja tych pustych broni nie chcę, ale odsuń się, bo wchodzisz mi tu.
No to ja, ja, <laughs> ja też nie chcę.
Jak puste bronie?
No puste bronie ktoś dał do skrzynki, dobra, nieważne.
Są pełne!
Kolejną mam pustą, kolejną mam pustą.
Sebek, ty się nie umiesz obsługiwać brońmi.
Nie.
Sebek, one wszystkie są pełne!
Czekaj, to... A to mi się zbugowało coś, dobra, sorry.
Patrz, patrz, działają.
Mi się zbugowało, widzicie? To się jest czarne, a zaraz się pojawi jako zielone. Dobra, nieważne.
Ej, Sebek, co ja tu zrobiłem? Ty, po, jakiegoś bombla.
Nie wiem, Alek, no nie rób, nie baw się to mi broni mi, bo cię zaraz normalnie z T F G pocisnę,
Alek!
No
rozumiesz to?
Nie marnuj amunicji!
ej!
A masz!
Nie, nie w bazie, nie w bazie, no co ty robisz?
Rozwalimy go, rozwalimy go! Dobra, już, uspokój się.
Ej, nie we mnie!
Masz te złote jabłka?
O!
No dałam ci, ale Alek zabrał.
No ja mam, trzymaj, trzymaj.
Dawaj, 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 dużo, dużo. O, sześć sztuk, dobra, tyle wystarczy. Zjedzmy sobie złote jabłka, wychodzimy na górę.
Dobra, zamykamy drzwi, słuchaj.
Ej, a kto... Nikt wyjścia na górę nie zrobił. Halo, ja wam mówiłem o wyjściu na górę, dawajcie drabinki i rozbijajcie te bloki.
Trudno. No to czekaj, to sobie zrobię miejsce.
Proszę.
Dobra, o, jest, Livia zrobiła, już nie będziemy czekali na Alka.
O.
No i co? Ma...
A gdzie ty... Czy, gdzie?
A co gdzie? Ty się nie interesuj gdzie.
A, tu drabinki są.
O, jeszcze tutaj elegancko, dobra. E, no i słuchajcie, co? Będziemy siedzieli, tu poproszę jakieś siedzenia mi dać i czekamy, aż przyjdą do nas po prostu te Soniki, co nie?
Krzesło chcesz? Masz, usiądź.
Nie będzie się patyczkować. Nie, na tym nie będę siedział, to jesteś niepoważny. Jeszcze sprawdźmy, czy te drzwi aby na pewno działają, słuchajcie. One są dosyć mocne, więc powinny działać. To będzie w razie W do ucieczki, słuchajcie. Gdybyśmy nie dali rady z tymi wszystkimi Sonikami groźnymi, to tędy uciekniemy i pobiegniemy w stronę Smilandii. E, SmileSlow, słuchaj, e, tu już jest wybudowane, tu jest elegancko, Livia...
Ale zamykaj drzwi za sobą, Sebek.
A, ej, Livia się położyła i ona sobie śpi. SmileSlow, weź idź sprawdź, czy nie widać jej tych Soników gdzieś u góry.
Co? Livia!
Alek, Alek, a ty weź jeszcze zrób tutaj jakieś... A dobra, mamy wyjście do góry. Okej, zapomniałem.
Ty, bo Livia śpi, weź ją jakoś obudź, halo!
Nie, cię, cicho, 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 słuchaj. Nie będziemy jej budzić, niech sobie leży, niech sobie śpi, dobra?
No ale zaraz walka będzie, no, no dobra, no.
No ale nie, nie wiesz, czy będzie, czy nie, słuchaj, bo nie wiadomo, nie?
To czekaj, ja ją zamuruję jakoś, czekaj, żeby bezpieczniejsza była. O, coś takiego.
Zamurujesz ją?
No tutaj wiesz, w razie czego może się nie skapnie.
A co jeżeli jej się powietrze skończy?
Nie no, ale nie jest całkiem zamurowany, zasłonięta tylko.
No dobra, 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 to tak zostaw. Niech sobie śpi, nie będziemy Livi budzić, ona jest bardzo zmęczona, a my chodźmy na górę i zobaczmy, czy coś tutaj widać.
To wiesz. Dobra.
Chociaż nie, SmileSlow poszedł to zobaczyć i na razie tutaj nic.
Yy, Sebek, se, Sebek.
Ej, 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 widzę, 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 bronię w dłoń, bronię w dłoń, budź Liwię! Livia, wstawaj, wstawaj!
Bronie, Livia!
Dobra, yy, to ją obudzi.
Livia, <laughs> dobra, teraz wstanie pewnie, no.
Namierz, namierz, tam jest Shin Sonic, widzę go, niebieski, ja też, mam na celowniku.
Mam celownik, mam celownik, no.
Alek, jesteś gotowy? Uuu, ej, kręci się, kręci się!
Po, powiedz, kiedy strzelać.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj w niego, strzelaj!
Już? Dawaj go! Ale on szybki, unika.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Alek, nie widzę go!
No ja go nie widzisz, to biega.
Wow! Poleciało. Czekaj. I... A masz! A masz! A masz! Oj, sorry, Alek.
Ale to jest na blisko, to jest na blisko broń, co ty? Ej, ze snajperki strzela, bo z karabinu.
Dobra, ten Shin Sonic podchodzi poważnie coraz bliżej i się robi niedobrze, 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 niedobrze.
Pył, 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 pył. Ej, mam się bronie kończą.
Atakuj go, Alek, atakuj go, on jest bardzo, bardzo szybki.
Eee, ty, o!
A, a, spadłem, spadłem, zamykaj drzwi, czemu drzwi do bazy były otwarte? Ej, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, atakować go!
Po, czemu podszedłeś mi tak pod celownik?
Szybko, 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 szybko.
Ej, bo bazę trzeba odbudować. Wziąłeś mi pod celownik.
Coś ty zrobił, czemu ty bazę rozwaliłeś?
No bo pod celownik mi wlazłeś.
Ty jesteś niepoważny, Alek rozwalił nam bazę. No nie.
No bo ty, mam dwa serca, co ty chory jesteś, nie strzelaj.
Czekaj, a masz! Bum! Ale dziurę zrobiło przed bazą, ale niestety go nie trafiłem.
Czekaj, to trzeba odbudować.
Dobra, zjem sobie złote jabłko, bo jeszcze przez przypadek Alek nie, nie trafi jeszcze raz i będzie problem.
No, słuchaj, no nie strzelaj we mnie znowu.
A masz!
Jak ty ile jest, jesteś tam, ty oszalałeś, nie strzelam w ciebie. A masz, a masz, Shin Soniku!
No pół serca mam.
Atakuj go, atakuj go, mniej gadaj.
No strzelam wszystkim, co mam.
O nie, o nie, wchodzi nam do bazy, wchodzi nam do bazy.
O nie, on wchodzi. Shot...
Jest w naszej bazie, Alek, Alek do środka. O nie, o nie, o nie, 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 a masz, a masz, a masz, a masz.
Skakuje, dawaj go.
Przechodzi, przeszedł naszą bazę. I, i, i pobiegł w stronę Smilandii. A masz, a masz.
Widzę, widzę, tam jest.
Nie, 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 T F G, nie rozwalaj nam wioski, nie rozwalaj nam wioski. Pobiegł.
Ale, ale przebieg.
No przebiegł. Alek.
I co teraz?
Nie udało się nam. No weź tą broń wielką T F G, oszalałeś, celujesz prosto na mnie.
No ale teraz trzeba wysadzić wioskę, on tam jest, to już nie ma nic do stracenia.
<laughs> Po co my te drzwi robiliśmy, tak by nie przeszedł tutaj przez tą tajną bazę. A Livia czemu śpi?
A ty zamknąłeś te drzwi?
Livia! Halo, pobudka! A dobra, mało ważne.
Livia, no, no nie rób teraz żartów, wstawaj!
Dobra, niech se śpi, ja już mam to gdzieś.
No ale...
No słuchajcie, Shin Sonic sobie przebiegł, a my nic z tym nie zrobiliśmy. Zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. C cztery. Ej!
No.
Wiesz, co my mamy?
No, co mamy? <laughs> To powiedz mi.
No to ci pokażę, co my mamy. Czekaj, otwieram drzwi.
No dobra.
Wychodzę. O nie, już idzie czer- czerwony Sonic. Idzie czerwony Sonic.
To czerwony?
No.
Nie, no nie gadaj, że jest ich więcej.
Czekaj, ja zabezpieczę tu bazę. On tu nie przejdzie.
O jacie, ty!
Dynamitami go rozwalę. Czekaj, powiążę to.
I on strzela jeszcze se, o!
O! E, ja myślałem, że to się zapisuje, a to od razu jest.
Ty miałeś strzelić w niego, nie w siebie.
Czekaj, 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 on weszedł do dziury! On wyszedł do dziury, ale wywalę, ale wywalę go w kosmos! Patrzcie, patrzcie, on wywali!
Dawaj go!
Ha, mamy na niego pułapkę, patrz i teraz podpalam!
No i teraz wybuchaj, dobrze!
Podpalam, yeah! Ale wybuchł! Ej, ale on dalej żyje. On dalej żyje, Alek, do bazy!
Jemu nic się nie stało!
Do bazy, szybko!
Dawaj miotaczem ognia go! Szybko wycofujemy się, wycofujemy!
Szybko, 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 szybko! Siup, siup, cofamy się, cofamy się, cofamy się do bazy.
Czekaj na mnie!
Dawaj, chodź, idziemy strzelać na górę, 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 na górę.
Czekaj, drzwi się zamyka, nie!
Jemu nie pozwolimy uciec. Ej, ty, chodź tu, rozwalę cię. Patrzcie, idzie.
Cienia się!
Ale co ty robisz, armatnicą strzeliłeś?
To co, strzelam w niego, no!
Oszalałeś? Tylko nie traf czasem do, do nas w bazę, ja mam T F G, więc go z T F G walnę.
Ej, on też ma rakiety!
Trzy, dwa, jeden, chodź tu, masz! O, a!
Dawaj go, no! Sebek, ty jesteś dzisiaj do niczego!
Eee... Ja, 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 ja nie chciał, ja nie chciał, nie!
Ej, bo on przebiega, Sebek!
O, on też ma rakietnicę, Alek!
Sebek, strzelaj!
A masz! A masz!
Strzelaj w niego! Nie, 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 on przebiega!
Zaraz padnę, zaraz padnę, muszę zjeść sobie złote jabłko, okej.
Nie, zostaw, nie idź tam, nie, stój!
Dawaj, Alek, nawalaj go, nawalaj!
Nie!
A masz, a masz, a masz, a masz, a masz! Jeszcze rakietnicą na... Walnął.
No nie!
Ale jak nie wygląda ta nasza baza najlepiej.
No, a kto ją rozwalił?
Ale to, wiesz co, ładowałem T F G i byłem przekonany, że to doleci w niego. Widzowie widzieli, jak ja celowałem. Ja nie wiem, dlaczego to się stało tak, że to trafiło w naszą bazę, rozumiesz?
Bo stałeś przy barierce za blisko.
Nie, i co teraz? Już dwóch się dostało.
Ale mamy drzwi. Wiesz co, odbudujemy to szybko, dobra?
No, a masz z czego to budować?
E, jakieś bloki tutaj mam, no. Szybko się postaramy.
Czekaj, po, podnoś to, co wypadło, podnoś to, co wypadło.
Czekaj, czekaj, T F G wyrzucę, okej.
Dobra, tutaj coś leży, jakieś bloki, podnoś je, dawaj szybko.
Dawaj, bo, yy, i tu masz w skrzynce jeszcze, w skrzynce też są bloki. Weź sobie, pozabieraj.
Dobra, dobra, na razie wykorzystam to, co leży, czekaj. Jakaś krata.
Ja piasek oddam. Yy, ej, słyszę jakieś strzały?
Tutaj ten Sebek, nie strzelaj rakietami teraz.
To nie ja! To nie ja! To kolejny Sonic!
To różowy!
To kolejny Sonic, tym razem różowy. O nie, o nie, o nie. A masz, a masz! To jest Amy Rose, Amy Rose, a masz, a masz! Nie przejdziesz, nie przejdziesz, nie przejdziesz.
Idź stąd!
Otworzyła sobie drzwi, chłopie! Otworzyła sobie drzwi.
Nie, o, dostałem rakietą! Nie, padam, dwa serca.
Ej, ja już nie mam, ja już nie mam, nie, nie mam broni, nie mam broni. Przeszedł.
Jak nie masz broni?
Przeszedł! Przeszedł i poszedł do Smilandii!
Nie, czekaj, zatrzymaj go, strzelaj z, z lasera. Ech, nie widzę go.
Ta, ta baza jest totalnie do bani. Ej, a w ogóle jak ja strzeliłem tym T F G, to czasem... O, o jeszcze mi się zacięło coś. Czasem tutaj Livia nie spała na tych łóżkach?
Co się stało? <gasps> Nie ma Livi! Nie ma łóżek! Ej!
Ale coś ty zrobił. Coś ty narobił najlepszego.
Czekaj, czekaj, przepraszam, ja?
No, no dobra, no my wspólnie, tak?
Czekaj, jak wspólnie?
No, no, no normalnie, no to przez nas Livia, Livia padła. Dobra, ej, słuchaj, musimy odbudować tajną bazę i to jak najszybciej.
No ale to Livi nawet spała.
Odbudowujemy tajną bazę, dawaj, masz bloki? No nie, kolejny Sonic.
Mam, mam.
Ej, trzy już przeszły, idzie czwarty, ale jemu nie pozwolimy przejść.
No to piasek jest.
O nie, skończyły się żarty.
Nie, i on nie może, on nie może. A jaki kolor ma?
Czekajcie, wezmę sobie, odstawię, odstawię, biorę T F G, biorę to, e, to sobie tutaj postawię, okej. Mamy armatnicę, mamy wszystko.
No.
Strzelaj w niego, ale!
Co ty strzela?
Masz, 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 masz. Dobra, i co, padł? O, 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 dostałem z rakiety.
Dawaj go, dawaj go!
Czekaj, muszę sobie wziąć, naładuję T F G. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Mam naładowany T F G. Tu?
Nie wiem, nie widzę go, on gdzieś uciekł.
Tu jest! E, nie trafiłem go. Alek!
A!
Gdzie jesteś?
Ale mnie trafiłeś.
A ciebie trafiłem? Gdzie jesteś, Alek? A tu jesteś, dobra.
Tu.
Atakuj go, atakuj go, atakuj, atakuj, atakuj. Dzisiaj nie mam celności.
Ale już uciekł.
Pobiegł, pobiegł, pobiegł. Widziałem go, widziałem go, widziałem go. Szybko do góry, do góry, do góry. A, szybko. I, i wbiegł do Smilandii. O nie. Jeszcze do nas rakietami jakimiś strzela.
Nie, Sebek, co myśmy narobili?
Ty, mamy przechlapane.
I co my teraz zrobimy? Co my teraz zrobimy? Co my powiemy Smileslowowi niby, co?
Nie wiem, ale schowaj tą broń. Schowaj tą broń.
Gdzie jest SmileSlow?
Schowaj tą broń, bo wymachujesz nią, zaraz strzelisz w jakiś dom i ktoś straci dom.
Ej.
Na przykład królowa pszczół albo coś. Niestety, widzowie, nasza baza po raz pierwszy poległa. Nie daliśmy rady. Czekajcie, wyrzucę hełm. Nie daliśmy rady, muszę się wam przyznać. Shin Soniki okazały się zbyt mocne dla nas i dostały się do nas do Smilandii. Teraz aktualnie potrzebujemy waszej pomocy, bo sami sobie z nimi nie poradzimy, więc Więc e, napiszcie w komentarzu, kto chce pomóc. No i co, wpuścimy was na serwer, pomożecie nam, będzie super. Zostawcie łapkę, subika, ja sobie kogoś wybiorę spośród komentarzy, także dajcie znaka w komentarzu. Ja się z wami żegnam, widzimy się jutro, jestem trochę wystraszony, do domu nie wracam. Idę gdzieś stąd, nie wiem gdzie jeszcze, ale stąd idę. Także trzymajcie się do jutra, na razie, cześć!